Wydawanie czy oszczędzanie?
Wydawanie.
Wydawanie.
E, najlepszy siatkarz i najlepsza siatkarka na świecie, po obie płcie dla was obu.
Martyna Grajber-Nowakowska.
Siatkarz?
Kurde, siatkarz? Żeby tu nikogo nie obrazić. Mm, Bartek Kurek.
E, siatkarka, myślę, że no Melis Vargas. E, no i siatkarz Jan Nowakowski zdecydowanie. Jan podkreślam, bo często mylą. <laughs>
E, za pierwsze pieniądze kupiłem, kupiłam.
Piłkę do kosza.
I piłkę do koszykówki. <laughs> To może być dobre. Tak by rzeczywiście było.
E, co ja kupiłam za pierwsze pieniądze? E, pewnie jakieś ciuchy? Takie...
Fokę!
Foczkę, tak! Forda Focusa!
Tak, Forda Focusa.
<laughs>
<laughs>
E, ulubione miejsce na ziemi?
No, mój dom rodzinny.
A ja mój dom rodzinny.
Dlaczego?
No, tam y, zawsze odpoczywam, a ze względu na to, że z, całe życie jestem i jesteśmy w rozjazdach, to jest taki nasz azyl, do którego wracamy.
Ja się mogę tylko podpisać pod tym, po prostu szybko wyfrunęliśmy z domu i teraz spędzamy w tych domach więcej czasu.
Nadrabiamy troszkę.
Na co wydajecie najwięcej pieniędzy osobno?
Już teraz chyba na...
Ja na jedzenie na pewno.
<laughs> A, to okej, na jedzenie?
Na pewno na jedzenie.
Jakieś chyba inwestycje mimo wszystko takie, ja...
No, ale takich wydawanych to restauracje, jedzenie, to ja na sto procent.
Okej, no to takie bardziej z takich rzeczy przyziemnych to, to restauracje, tak.
Wieczór w domu czy na mieście?
Na mieście?
Na mieście, tak, na mieście.
Garnitur, e, elegancki ubiór czy dres?
Lubię eleganckie.
Zdecydowanie garnitur.
Ulubiona potrawa?
Ulubiona potrawa... Mielone.
Ehm, schabowy.
E, gdybym nie była siatkarką, to byłabym?
Architektką.
Gdybym nie był siatkarzem, to byłbym?
Wydaje mi się, że też architektem, ale na, na dzisiaj to pewnie fotografem.
Typ imprezowiczki czy domatorki?
Imprezowiczki.
No, <laughs> nie, okej.
Ja się nie zastanawiam.
sześćdziesiąt procent imprezowiczki, czterdzieści procent domatorki.
Ja muszę odpowiedzieć, że domatora, ale bardzo lubię chodzić na imprezy.